Z pokorą, z podziwem spoglądam w to morze litości i łask. Gdy słucham poselstwa pokoju, olśniewa niebieskim je blask. Krzyż Jego gładzi mój dług, krew Jego zmywa mój brud. Mą wolą zawładnął już Bóg, bezpiecznie mnie sam będzie wiódł. Tak długo się trapił, bojował i wzdychał pod jarzmem swych win. Lecz skoro swe serce mu oddał, miłości odrodził mnie czyn. Krzyż Jego gładzi mój dług, krew Jego zmywa mój brud. Mą wolą zawładnął już Bóg, bezpiecznie mnie sam będzie wiódł. Łagodnie wyciągnął swe dłonie, Tyś zdrowe me dziecię mi rzekł. I siła znów we mnie wstąpiła, gdy szat uchwyciłem mu brzeg. Krzyż Jego gładzi mój dług, krew Jego zmywa mój brud. Mą wolą zawładnął już Bóg, bezpiecznie mnie sam będzie wiódł. Przybliża się Książę Pokoju, nad tobą rozjaśnia swą twarz. Posłuchaj, jak mile cię woła, tu pokój, tu życie już masz. Krzyż Jego gładzi mój dług, krew Jego zmywa mój brud. Mą wolą zawładnął już Bóg, bezpiecznie mnie sam będzie wiódł.